W niedalekiej odległości od nas znajduje się korowód, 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 który swój początek rozpoczął w Checzy Kaszubskiej.
Obchodzimy Noc Świętojańską, Sobótkę. Przed chwilą witaliśmy Neptuna z małżonką. Miałem to przyjemność przekazać klucz do miasta, czyli przekazać również władzę dla Neptuna. Władzę tę będzie sprawował w naszym mieście do rana. Sprawujcie swoją władzę w sposób godny, uczciwy i zapewnijcie, żeby ta zabawa, która będzie trwała, była niezapomniana przez następny rok. Proszę bardzo, klucz od miasta, symbol władzy i życzę wszystkiego najlepszego.
I wielkie brawa, szanowni państwo, dziękujemy burmistrzowi za przekazanie władzy Neptunowi Prozerpinie. Czyli mówiłam, można by było powiedzieć, że bawimy się do białego rana.
Nasze Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie jest głównym organizatorem tego wydarzenia. Pogoda też już nam odpuściła, przestało padać, także myślę, że zabawa również się uda.
Helski Oddział Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego tradycyjnie organizuje sobótki, które są w dniu dzisiejszym, czyli dwudziestego trzeciego czerwca. Mamy tutaj dosyć dużo atrakcji, między innymi nasi zrzeszeńcy, dziewczyny będą tańczyć i śpiewać welewetkę, zatańczą pieśni, tańce kaszubskie, ale i śpiewać będą różnego rodzaju pieśni.
Numer sześć, a więc sześć,
Mamy tutaj też dla gości, którzy są tutaj zaproszeni wczasowiczów, nasze kuchy, ciasta.
świeci przy pomocy marynarzy do
Dzisiaj właśnie jest przesilenie letnie, to jest znaczy najdłuższy dzień i zaczyna się lato.
latarnia. Wspaniale.
Każdy z nowej dróg, każdy świeży ślad, każdej ścieżki łuk, wiodąc znowu świat, który znasz i znam, który jest gdzieś tam, tam gdzie pragnę być. Gdzieś niebo i morze tu zejść, coś woła. Daleko stąd marzenia są. Jeśli łódź mą pchał będzie wiatr i nie wesprze, to sens za mgłą znam znaleźć wcale nie tak daleko stąd.
I zapraszamy, zapraszamy oczywiście na parkiecik. Będzie cieplej wszystkim. I wiosna przychodzi, i przychodzi, łamę szum. Nie pytaj dziewczyno, nie pytaj mnie, gdzie chłopak twój. Lata przeminą, a będzie odpłyną, zostanie żal. A ty dziewczyno, czekaj, czekaj tam, czekaj tam. Białe łabędzie, niechaj płyną i płyną. Łzy są twoich tylko żal. Białe łabędzie wiosną znowu przypłyną. A ty dziewczyno, czekaj tam, czekaj tam.